Jerzy Nałęcz. Trójkąt Bafometa. Dziennik Łódzki numer 83 z 9 grudnia 1931 roku. Na jego pytanie o Wilczkównę obrzucili go podejrzliwym wzrokiem i z wielką niechęcią odrzekli, że o żadnej Wilczkównie nic nie wiedzą, a mieszkanie wynajęli od gospodarza. Franek nie wiedział, gdzie szukać właściciela domu, ani tym bardziej nie zdradzał najmniejszej ochoty do zasięgania u niego jakichkolwiek bądź wiadomości. Może coś wie o całej sprawie, rozważał i sam na własną rękę postanowił zająć się odnalezieniem Staśki. Przez kilka dni z rzędu nic innego nie robił, jak od wczesnego świtu do późnej nocy spacerował po ulicach, rozglądając się bacznie dookoła. Wystawał przed fabrykami, informował się u znajomych, którzy go niejednokrotnie ze Staśką widzieli. Na próżno. Staśka jakby w ziemię się zapadła. Wreszcie stracił nadzieję odnalezienia swej kochanki. Wyjechała, zadecydował i od tej chwili więcej już jej nie szukał. Pewnego pochmurnego poranku Franek, mocno pijany, zataczając się po trotuarze, wracał po sutej libacji do swego mieszkania. Znajdował się właśnie przy końcu ulicy Brzezińskiej, gdy wtem z niewielkiej jednopiętrowej kamieniczki wyszła kobieta okryta czarną chustką. Ruchy jej wydały mu się bardzo znane. Instynkt podszepnął mu, aby ją śledzić, więc niezbyt pewnym krokiem poszedł za nią. W pewnej chwili idąca przed nim kobieta odwróciła głowę. Frankowi dech zaparło. Staśka! A to ci dopiero spotkanie. Nareszcie się z nią porachuje. Przyspieszył kroku, ale dziewczyna, która go również poznała, poczęła szybko biec. Staśka! Krzyknął i puścił się za nią w pogoń. Ale wypita w nadmiernej ilości wódka utrudniała mu pościg. Nogi plątały mu się i wreszcie zawadził o kamień. Jak długi runął na bruk. Gdy się podniósł, przeklinając straszliwie, Staśki już nie było. Skręciła widocznie w jakąś poprzeczną uliczkę lub też skryła się w pierwszej lepszej kamienicy. Franek zrozumiał, że w tych warunkach w danej chwili Staśki nie odnajdzie. Dał więc za wygraną i kulejąc, gdyż przy upadku potłukł sobie kolano, udał się do swej meliny. Ale spotkanie Staśki było dla niego nowym bodźcem do odszukania dziewczyny, na której postanowił się krwawo zemścić. Nie daruję suce, powtarzał w duchu. Popamięta ona Franka Skopienia.
Od tego czasu ulica Brzezińska i jej okolice były terenem jego poszukiwań. Minął dzień, drugi. Wreszcie mu się poszczęściło. Stał w mrocznej bramie jednej z kamienic przy ulicy Brzezińskiej, gdy wtem mignęła mu sylwetka Staśki. Chyłkiem wysunął się z bramy. Noc, ciemno, w oddali błyszczy mdłe światło latarni. Dookoła ani żywej duszy, tylko Staśka i on. Wymarzona okazja dla dokonania zemsty. Cicho niczym wilk skradał się za swą ofiarą, która nic nie przeczuwała i zwolna postępowała naprzód. Gdy już był blisko Staśki, wyprężył się i w dwóch susach był przy niej. Staśka, czując ciężką dłoń spadającą na jej ramię, krzyknęła wystraszona, ale lęk jej spotęgował się stokrotnie, gdy w napastniku poznała Franka. „Mam cię!” zasyczał przez zęby Skopień. „Teraz mi już nie ujdziesz, ale zanim umrzesz, gadaj, coś zrobiła z trupem. Staśka milczała, gdyż wiedziała, że prośby jej nie wzruszą Rzezimieszka. „Mów! Nie chcesz?” Pięść Franka spadła na twarz Staśki. Dziewczyna zatoczyła się i upadła. „Wstań!” Noga Franka w ciężkim bucie uderzyła ją z wielką siłą w bok. Jęknęła głucho. „Nie bij, nie bij!” przedrzeźniał Skopień. „Ja cię nauczę posłuszeństwa!” Skopień przycisnął kolanami dziewczynę do ziemi i z kieszeni wyciągnął nóż. Staśka nie broniła się, bo nie dałaby mu rady. Pomocy nie wzywała. Zanim przybiegłby ktokolwiek, to i tak Franek miałby dość czasu, aby ją zamordować. Przymknęła oczy i modląc się, oczekiwała ciosu. Tymczasem Skopień szykował się do zadania śmiertelnego uderzenia. Podniósł do góry rękę zbrojną w ostry nóż i nagle poczuł, że rękę jego ktoś silnie ścisnął w przegubie. Szarpnął się z całej siły, wyswobodził rękę z uścisku i stanąwszy na nogach był gotów do walki. Ale zanim zdążył rozpoznać napastnika, otrzymał potężne uderzenie w lewą szczękę i runął na kamienie, tracąc przytomność. Staśka w pierwszej chwili nie zorientowała się w sytuacji i dopiero usłyszawszy łoskot upadającego ciała, otworzyła oczy. Spojrzenie jej padło na tajemniczego zbawcę. Uśmiechnęła się przyjaźnie. „To pan?” wyszeptała, próbując powstać. Trójkąt ze srebra. Od kilku lat Kazia, gdy tylko zmierzch wieczorny zapadał, zrywała się z posłania, przywdziewała krzykliwy, rzucający się w oczy strój i upiększywszy przy pomocy pudru i szminki swoją twarz, wychodziła na ulicę.
Pogoda letnia, czy to szaruga jesienna, czy luty mróz, ona zawsze była na posterunku i drobnym krokiem przemierzała Piotrkowską od ulicy Andrzeja do Zielonej i z powrotem. Wzrokiem zaczepiała przechodniów. Kilka słów szeptem zamienionych pchało Kazię do garsoniery, wstępując czasami z przygodnym adoratorem do jakiejś zacisznej restauracyjki na kolację. Ale nieubłagany czas żłobił niezatarte ślady na pięknej niegdyś buzi Kazi i przechodził dzień za dniem, a ona umęczona wlokła się nad ranem na spuchniętych nogach, głodna i bez grosza w kieszeni, aby rzucić się na swe legowisko, wypocząć przez kilka godzin i znów o pustym żołądku ruszyć na ulicę. Głód do najgorszych rzeczy zmusi. To też i Kazia kraść się nauczyła i bez najmniejszego skrupułu kładła swą rękę na cudzej kieszeni. Wszak żyć z czegoś trzeba. Długa zimowa noc już prawie schodziła, gdy Kazia, utrudzona wielogodzinnym spacerowaniem po Piotrkowskiej, które jej w rezultacie tylko silniejszy ból w nogach przyniosło, zatrzymała się u zbiegu ulic Piotrkowskiej i 6 Sierpnia. Wzrok jej padł na przylepioną do ściany domu klepsydrę. Adolf Böltich, czytała, przemysłowiec łódzki. Zginął śmiercią tragiczną, przeżywszy lat 32. Adolf Böltich? Powtórzyła. Tak, to on, przez niego stoczyła się na dno życia. Nabiegły wspomnienia. Z różowej ampli wiszącej u stropu sączyło się dyskretnie przyćmione światło. Ciąg dalszy nastąpi.